A jak.
Ale już nie mogę dłużej czekać. Chciałbym tu i teraz wręczyć ci tą obrączkę i spytać się, czy Felipe wyjdziesz za mnie?
Tak.
B jak.
Biały kapelusz i wiele furek. W tym mieście zaliczył już kilka dziurek.
C jak.
Cześć.
Nie ma czasu. Co cześć?
No się przywitałabyś może.
Co, gruba jestem, tak? To chciałeś mi powiedzieć? Po to tu przyjechałeś?
Nie powiedziałem, że gruba. Nie, nie po to.
A po co?
Przyjechałem cię zobaczyć.
Zobaczysz, że jestem gruba.
D jak.
Dziewczynki! No i co tam robicie wieczorem?
Czy ja mogę namiary na pana fryzjera?
To nie fryzjer. To Bóg.
Co?
<laughs> Dupki, co robicie później? Bo może jakaś kawka coś za...
Dupki?
bo się...
Niezłe dupki.
no, To jest komplement przecież.
Niezłe dupki. Dupku.
Co dupku?
E jak.
E, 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 e,
Ale chyba znowu wali.
Że, że śmierdzi, tak?
Nie, nie słyszysz?
Teraz słyszę.
Grande co wieczór wali.
F jak.
Felipe, czy tam śpioch żaden nie był grany?
Nie był.
Kurwa, kłamiesz!
Nie był! Nie był!
Pamięciówkę zajebałeś.
Nie!
Nie pamięciówkę, patrzyłeś!
Grande.
G jak.
Gdzie byłaś, głupia ty, babo?
Tak, wszyscy już tutaj są.
No gdzie byłaś, no?
To ja
Martwię się, czekam, jak dzban stoję.
Wywaliłam się.
H jak.
A, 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 a!
Co się dzieje?
Cukierkowy macho!
I jak.
I ten bidak musiał nocą całą bawić się pod kołdrą swoją własną pałą.
Nawet fajna ta bajka.
Fajne, co?
J jak.
Jeździ tam taksówką.
Kiedy wraca?
No co, tu, Tu taksówek nie ma?
Kiedy wraca? Nie wiem, nie powiedziała, że wyjeżdża. No to pewnie nie powie, że przyjedzie.
No ja tam nie wiem.
Ty coś wiesz, Maja?
O, Majeczka, Majeczka coś wiesz?
Nie, no ja, ja tam nie wiem.
No, żeś ty nie spierdoliła za ocean.
K jak
Kurwa!
To musiałem.
Lej tym paliwem.
Bóg tak chciał, panowie, no nie róbcie, nie róbcie głupot.
Polej mu po pysku.
L jak
Lecimy naklepać tych bat batoniarzy.
A weźmy Moro.
No tak, już
No, nareszcie ktoś tu gada konkretnie, kurwa. Walić na pizdę tych skurwysynów.
Tak. Trzeba zaznaczyć swoją obecność w mieście.
kogo?
Jak to kogo? Wszystkich.
Byle kogo. Dobra.
Pozycję trzeba pokazywać.
M jak
Majka jest w ciąży i April też.
A z kim?
Ze sobą. Ze sobą. Były w banku i kupiły, wiesz.
Ja słyszałem o tym, czytałem o tym.
In, ten, jak to jest? Inwiadro, nie?
Inventro.
Inwiadro, jakoś tak.
N jak
Nie, no ja nie wydaję na kluczyki żadne. Ja nie mam pieniędzy.
Ile masz Grande na koncie, ile Majeczka?
To dawaj mi milion.
To oddawaj mi za czas stracony.
To wy sobie jeździliście, kurwa, Lambo, Lembo, Lambo, kurna, po mieście.
Ale Grande, chodzi o te, o te cztery lata, co się znacie.
My
O jak
O kurwa! O ja pierdolę! O! Ja jeżymy! Koniec! Kurwa! Pull up!
Dobrze. Boisz się?
P jak
Podrywała mnie. Pytała, czy ten, rucham się.
Ty, Szmulo! Masz jakiś problem? Ja mogę go wyjaśnić, jak chcesz. Na zewnątrz.
R jak
Rudziks. Jeszcze się spotkamy. Dojadę cię, zajebię cię, ty kurwo zdradziecka!
Co powiedział?
Powiedział, zsi jajo.
S jak
Spadinio! Ty kurwo biedna jebana! Pozdrawiamy!
T jak
Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
Czemu jesteś tak w kanapce? Ja tak nie lubię.
A jak lubisz?
Wolę kanapkę z masłem, bez drugiej pajdy.
U jak
Uprawiamy seks w tym momencie. No to <laughs> słyszałeś. No normalnie, no.
W jak
Wrócił do łóżka, szukając zwady, chwycił Majewską za dwa poślady. Złapał potężnie za jeden i drugi, jakby ustami chciał chwycić dwa szlugi. Zbliżył się.
Z jak
Zawsze byłeś też dobrym aktorem, no.
O,
Tak, tak, krzyków podstawówce.
Chuja cię robię od tylu lat. <laughs> Ups, niechcący wygadałem się.
Dobra, to wskakuj na plan.
Dobrze.